No witajcie, Pasieka SeBee. 20 kwietnia miało być bardzo zimno. Faktycznie było. Temperatury w nocy przez ostatni tydzień spadały w zasadzie do okolic zera. Jednego dnia tutaj wszedłem na pasiekę. Szron był na trawie. No i spodziewałem się, że tego, co właśnie teraz widzę, no nie zobaczę przez kolejny co najmniej tydzień, dlatego że faktycznie za tydzień zapowiadane są już temperatury tutaj w naszej okolicy Mazowszu około 18, 20, nawet do 23 stopni. Będzie to już w zasadzie tuż przed majówką. No ale jak widzicie, słuchajcie, tutaj pszczoły. Dzisiaj mamy 20 kwietnia, mamy aktualnie temperaturę jakąś 11 stopni, mi się wydaje, że 10-11 stopni. No a pszczoły postanowiły latać. No jak widzicie, to nie są loty po wodę, ponieważ jest tych pszczół zdecydowanie, zdecydowanie więcej niż wcześniej. Co prawda świeci pięknie słońce, natomiast no, temperatura spada, faktycznie spadła do około 9, 10, może 11 stopni. Ja przez ten ostatni tydzień w zasadzie żadnych prac tutaj nie wykonywałem. Jedyne co zrobiłem, słuchajcie, to do jednego z odkładów z tą moją krainką Peszec podłożyłem pod folię im pokarm zimowy. Po prostu akurat w tej rodzinie obawiałem się tego, że może im tego pokarmu zabraknąć, a w pozostałych rodzinach zostawiłem je tak naprawdę tak, jak widzieliście na ostatnim filmie. Zobaczcie, to nie jest tak naprawdę przykład tylko tam dwóch, trzech uli, gdzie te pszczoły latają, że hej, ale tak naprawdę tutaj we wszystkich ulach, zobaczcie, no te pszczoły po prostu no, latają. No. Nie widzę oczywiście tutaj pyłku na obnóżach. No, jeśli chodzi o pyłek, to będzie ciężko z tego względu, że jest po prostu bardzo mokro. Bardzo dużo też pszczół widzę w trawie. Tutaj z trawy to akurat widać, że one znoszą trawę, znaczy znoszą wodę z rosy. Natomiast w pozostałych przypadkach, no tutaj w okolicy mojej rozkwitły, w pełni rozkwitły jest rzepak. Oczywiście mniszki, nie mniszki, jabłonie. Po prostu pięknie to wygląda. Możliwe nawet, że noszą nektar. Nic tutaj nie zmieniałem, nadstawek nie ruszałem. Wszystko zostało tak jak jest. Wygląda na to, że we wszystkich rodzinach sytuacja jest całkowicie poprawna. Także słuchajcie, czekamy na te cieplejsze dni. To już będzie za tydzień. I wtedy myślę, że zajrzymy sobie do poszczególnych uli, zobaczymy, ile tego pokarmu było, bo z pewnością mu było, nie ma co się oszukiwać, tego pokarmu na pewno było.
Ja zakładam, że w półnadstawkach będzie z pewnością mniej niż więcej. No mimo tego, że jak widzicie tutaj latają i coś tam noszą, to na pewno tego pokarmu ubędzie. Ja wykorzystuję, <laughs> przyznam szczerze, ten czas, akurat ten czas, kiedy pszczoły nie latały, do tego, żeby troszkę poprzesuwać ule i jak widzicie, prace postępują, jeśli chodzi o postumenty na bloczkach betonowych i na pustakach betonowych. No, z racji tego, że nie latają, to mogłem sobie pozwolić na to, żeby przesunąć ule w jedną i w drugą stronę. Natomiast no, 2 godziny temu przerwałem pracę z tego względu, że no, nie chcę, żeby się tutaj mi błąkały pszczoły dookoła. Słuchajcie, mam nadzieję, że u Was też jest taka sytuacja. Dajcie znać, czy u Was latają, czy nie, czy siedzą w ulach, czy jedzą, wygrzewają czerw. Zobaczymy już za tydzień, jak wygląda sytuacja w ulach. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień.